Na jednej sesji dwa takie same projekty uchwał.
Ta sesja na pewno zakończy się sukcesem przedsiębiorców.
Kończy się nabór do szkoły muzycznej, to ostatni dzwonek.
Zapraszamy serdecznie do naszej szkoły.
Nadszedł czas na zmianę ogumienia na letnie.
Na obecną chwilę większość osób jeszcze nie wymieniła opon.
Tuż przed weekendem wita Państwa Paweł Guszała, zapraszam na serwis. Wiele na to wskazuje, że najbliższe spotkanie rajców zakończy się sukcesem dla lokalnych przedsiębiorców. Wszystko przez to, że w porządku obrad znalazły się dwie prawie identyczne uchwały. Na spotkaniu radny Hubert Papaj poinformował dziennikarzy, że na najbliższej sesji procedowane będą dwa projekty uchwał z myślą stricte o przedsiębiorcach. Co ciekawe, oba dokumenty mają być prawie identyczne.
Pierwszym projektem był projekt złożony przez nas przez Klub Bezpartyjnych Samorządowców, dotyczący obniżenia opłat za zajęcie pasa drogowego, szczególnie dla branży gastronomicznej. Zawnioskowaliśmy jeszcze w zeszłym miesiącu, żeby ta stawka wynosiła 1 grosz za grunty tereny jezdni gminnych i 2 grosze za pas drogowy, jeżeli chodzi o drogi powiatowe. Bardzo nas cieszy, że po ponad miesiącu pan prezydent zweryfikował swoje stanowisko, przychylił się do naszego wniosku i zaproponował swój projekt uchwały. On się moim zdaniem niczym nie różni poza jednym drobnym aspektem, że został rozszerzony o punkty też handlowe. Uważamy, że obydwa projekty są bardzo dobre i cieszymy się, że przedsiębiorcy na tym skorzystają.
Sprawdziliśmy to i faktycznie w porządku obrad są dwa prawie identyczne projekty uchwał. Proszę zobaczyć na punkt 7 i 8. Oczywiście ten przygotowany wcześniej przez klub Huberta Papaja będzie procedowany jako drugi w kolejności. Odkładając kwestie formalne na bok, najważniejsze, aby na decyzji rajców zyskali lokalni przedsiębiorcy.
A idąc dalej też tym tokiem myślenia i ciesząc się, że nasze projekty są procedowane, zaproponujemy przed najbliższą sesją, już w poniedziałek, kolejny projekt uchwały, ale nie tylko, który będzie na rzecz przedsiębiorców, ale również mieszkańców. I jest on związany właśnie z nośnym tematem dotyczącym wymiany źródeł ciepła, ekologii, naszego środowiska. Jako Klub Bezpartyjnych Samorządowców przygotowaliśmy projekt uchwały zwalniającej z podatku od nieruchomości mieszkańców, ale też przedsiębiorców, firmy, które zainstalowały odnawialne źródła energii. Pompy ciepła, Panele solarne, rekuperatory, wymienniki. Ci wszyscy, którzy zainstalowali tego typu urządzenia, działają na rzecz ekologii, poprawy środowiska naturalnego. Trzeba im pomagać. To jest najbardziej tanie, ekologiczne działanie.
Dokumenty mają już być gotowe.
I my przygotowaliśmy projekt uchwały, który zwalnia te osoby w przeciągu 5 lat z podatku od nieruchomości do kwoty 20 tysięcy złotych poniesionych wydatków. I taki materiał w poniedziałek też złożymy i liczymy na to, że pan prezydent przychyli się do tego projektu uchwały, a jeżeli będzie chciał również jakby zaproponować, że to jest jego projekt, to nawet wyślemy wersję edytowalną, żeby już urzędnicy nie musieli tego przepisywać, wystarczy będzie go skopiować, podpisać, bo najważniejsze jest dobro mieszkańców i jakość naszego środowiska.
Takie zwolnienie z podatku funkcjonuje z powodzeniem m.in. we Wrocławiu. Jeszcze raz przypominamy o prowadzonym naborze na rok szkolny 2021-2022 przez Państwową Szkołę Muzyczną pierwszego i drugiego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Jeleniej Górze. To ostatni dzwonek, aby zapisać swoje dziecko. Do końca tego miesiąca trwa rekrutacja do Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Jeleniej Górze. Aby zgłosić chęć nauki, wystarczy pobrać z podanej strony internetowej kwestionariusz zgłoszeniowy, wypełnić go i przesłać.
Pocztą, mailową czy na żywo, można nawet podejść i mamy skrzynkę podawczą. Można też wrzucić kopertę zaadresowaną do naszej szkoły, tylko żeby były wszystkie dokumenty wypełnione, bo tam są podpisy na jednej stronie i na ostatniej też. Rodzice czasami nie doczytają i później pani sekretarka musi prosić, żeby jednak podeszła dana mamusia czy tatuś i podpisał. Także zapraszamy serdecznie do naszej szkoły.
Po złożeniu kwestionariusza odbędzie się spotkanie, w trakcie którego sprawdzona zostanie przydatność muzyczna kandydata.
Później będziemy robić tak zwany, ja powiem to słowo, nie lubię tego słowa, egzamin. To nie jest egzamin, to jest sprawdzanie zdolności, przydatności do kształcenia w naszej szkole artystycznej, muzycznej. No i będzie dokładny termin, wtedy rodzice będą zawiadomieni, kiedy przyjść z pociechami, mimo że pandemia. Postaramy się w reżimie sanitarnym przeprowadzić maj, czerwiec, kilka będzie terminów dogodnych, z rodzicami będzie można się tak umówić, komu z Państwa będzie czy przed południem wygodniej, czy po południu. My się dostosujemy.
Zwłaszcza że szkoła muzyczna nie tylko uczy gry na instrumencie czy śpiewu, ale ogólnie rozwija.
Dzieci lepiej sobie radzą, jeśli chodzi o naukę języków obcych, czy w ogóle jeśli chodzi o naukę i zapamiętywanie w szkole ogólnokształcącej. Bardzo to rozwija, pomaga też porządkować, organizować swój czas. Naprawdę bardzo rozwija szkoła muzyczna.
Zgłaszać mogą się kandydaci w wieku od 7 do 23 lat. Na wydział wokalny dziewczęta muszą mieć ukończony 16 rok życia, a chłopcy 18. Niesprzyjające warunki pogodowe sprawiły, że wielu kierowców nadal jeździ na zimowych oponach. Zapytaliśmy specjalistę, kiedy powinniśmy zmienić ogumienie.
Polska to kraj, w którym nie ma obowiązku sezonowej zmiany ogumienia. Jednak powinniśmy wiedzieć, że opony zimowe od letnich różnią się składem mieszanki, z jakich są wyprodukowane. Według ekspertów ogumienie zimowe traci swoje właściwości powyżej 7 stopni Celsjusza. Wówczas powinniśmy je zmienić. Obecny rok jest na pewno wyjątkowy. Śnieg w kwietniu, wahania rzędu kilkunastu stopni na przełomie kilku dni. To wszystko wpływa na to, że jeleniogórzanie odroczyli w czasie decyzję o zmianie opon w swoich samochodach.
Na obecną chwilę większość osób jeszcze nie wymieniła opon. Ci, którzy się zdecydowali wymienić opony, to najczęściej są ludzie, którzy mają kilka aut w rodzinie. Jedno auto mogą sobie pozwolić na to, żeby zmienić te opony na letnie. Zostawiają sobie jeszcze samochody na oponach zimowych. Lockdown myślę, że też tutaj ma swoje odzwierciedlenie w obecnej sytuacji. Zamknięte szkoły, zamknięte żłobki, przedszkola. No i głównie pogoda, która no naprawdę jest na pewno niewiosenna.
Zmiana ogumienia to oczywiście koszta. Cena jednej opony ze średniej półki to około 200 zł. Można oczywiście kupić opony używane, bieżnikowane czy chińskie, jednak trzeba pamiętać, że mogą one być trudne do wyważenia, a w przypadku używanych uszkodzone lub po prostu stare.
Ludzie w większości decydują się jednak na opony nowe, ewentualnie na te opony, na których już jeździli wcześniej, a jeszcze są to opony zdatne do jazdy. Dopiero pod koniec sezonu no, ludzie, część osób decyduje się na opony, czy to bieżnikowane, czy gdzieś szuka używanych opon.
W poprzednich latach o tej porze roku zajmowano się serwisem klimatyzacji, a nie wymianą ogumienia. Przedłużający się sezon zimowy nie tylko wpłynął na czynności, jakie wykonuje się w warsztatach, ale także przyczynił się do pogorszenia stanu technicznego naszych aut.
Ucierpiało w szczególności zawieszenie i układ hamulcowy. Każdorazowo przy wymianie opon staramy się szczególną uwagę zwrócić na układy mające wpływ bezpośredni na bezpieczeństwo kierowców. No i niestety, ale w tym roku, biorąc pod uwagę okresy analogiczne z lat poprzednich, stan techniczny samochodów uległ pogorszeniu. Prezentujemy pękniętą sprężynę, która zsunęła się z gniazda amortyzatora, przetarła w tak znaczącym stopniu oponę, że prawie doszło do jej wybuchu.
Pamiętajmy więc nie tylko o oponach, ale także o stanie technicznym naszych samochodów. Bezpieczeństwo jest przecież najważniejsze.
Senator Krzysztof Mróz poinformował, że Urząd Wojewódzki we Wrocławiu ogłosił listę samorządów, które otrzymają środki na remont i budowę nowych dróg w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Za jego sprawą na Dolny Śląsk trafi ponad 140 milionów złotych. W naszym regionie beneficjentem został powiat karkonoski, który otrzymał prawie 1 250 000 złotych na przebudowę drogi w Chrośnicy, co stanowi 50% wartości zadania. Wsparcie otrzyma także gmina Podgórzyn na przebudowę drogi w Miłkowie. W tym przypadku jest to kwota ponad 533 tysięcy złotych. Spada w Polsce liczba zakażonych koronawirusem, ale nadal utrzymuje się wysoka śmiertelność. Tak w skrócie można podsumować najnowszy raport Ministerstwa Zdrowia. W trakcie ostatniej doby wykonano ponad 62 tysiące testów, które wykryły 10 858 nowych przypadków, z czego na Dolnym Śląsku 1179, w powiecie karkonoskim 32, a w Jeleniej Górze 41. W tym czasie pośrednio i bezpośrednio z powodu COVID-19 zmarło 539 osób. Tyle na dziś. Zapraszam Państwa na jutrzejsze wydarzenia tygodnia. Do zobaczenia.